Cześć, tu Justyna i dzisiaj krótko o bateriach. osiemnastego lutego obchodzony jest Dzień Baterii. A któż z nas nie ma w domu baterii? Chyba wszyscy je posiadamy. Znajdziemy je w pilocie od telewizora, w wagach, w lampkach, latarkach, małych innych urządzeniach. Jest tego naprawdę mnóstwo. Baterie są dużym ułatwieniem, nie ma co tego kryć, ponieważ nie potrzebujemy sterty przedłużaczy, których wiecznie brakuje w domu. Ale baterie mają też swoją ciemną stronę. Oprócz tego, że zawsze rozładowują się w najmniej <laughs> odpowiednim momencie, są skonstruowane z metali ciężkich, które są dla nas po prostu toksyczne. Co znajdziemy w środku baterii? Na przykład ołów, który powoduje choroby w organizmach żywych, między innymi uszkodzenia mózgu, choroby nerek i przewodu pokarmowego, a także neuropatię i nadciśnienie tętnicze. Kolejnym z pierwiastków, który znajdziemy w bateriach, jest rtęć, która bywa przyczyną masowych skażeń środowiska, zatruwa organizmy żywe, a u ludzi powoduje między innymi uszkodzenia układu nerwowego, nerek, niewydolność oddechową czy deformację kości. Kolejnym pierwiastkiem, który możemy znaleźć w bateriach, jest kadm, który upośledza procesy zachodzące w organizmie, powodując między innymi uszkodzenia nerek, wątroby, osteoporozę, anemię i zmiany nowotworowe. Kolejnym pierwiastkiem jest nikiel, który może uszkadzać błony śluzowe, powodować zmiany w szpiku kostnym oraz może przyczynić się do rozwoju komórek nowotworowych. E, oraz lit, który powoduje obrzęk płuc, uszkadza układ nerwowy, pokarmowy, sercowo-naczyniowy, a także ze względu na właściwości żrące może y, uszkadzać skórę człowieka. Dlatego właśnie baterie są uważane za odpady niebezpieczne, więc powinniśmy odpowiednio je segregować. Odpowiednio to znaczy nie wyrzucać ich razem ze wszystkimi śmieciami, tylko wyrzucać do specjalnie oznakowanych pojemników, które możemy znaleźć bardzo często w szkołach albo też w różnych hipermarketach. Co możemy zrobić my jako zwyczajni konsumenci i użytkownicy baterii? Po pierwsze, zanim kupimy kolejną paczkę baterii, sprawdźmy, czy nie posiadamy sprawnych baterii w domu. Często jest tak, że w naszych szufladach przewracają się baterie, bo w sumie te to były chyba nieużywane, a te może tylko przez krótką chwilę.
Sprawdźmy, czy są rozładowane, czy nie. Oczywiście to, czy baterie są jeszcze sprawne, można sprawdzić woltomierzem, natomiast nie każdy taki sprzęt posiada w domu, więc są też domowe metody, które w łatwy i szybki sposób pokażą nam, czy baterie są rozładowane. W opisie filmu wstawię link do filmu, który tłumaczy, jak ten sposób działa i dlaczego on w ogóle działa. Natomiast e, najprościej rzecz ujmując, jeżeli bateria jest sprawna, to jeżeli upuścimy ją na blat na przykład stołu, e, powinna stanąć lub ewentualnie od razu się przewrócić. Natomiast jeżeli jest rozładowana, to przed przewróceniem się może się od tego blatu odbić kilkukrotnie. Jeżeli sprawdziliśmy, czy nasze baterie są sprawne i okazuje się, że są rozładowane, wyrzucamy je do odpowiedniego pojemnika, a jeżeli okaże się, że są y, sprawne, to po co kupować nowe, po co wydawać pieniądze i zapychać sobie szuflady? To, co jeszcze możemy zrobić, to używać akumulatorków, które w odróżnieniu do zwykłych baterii możemy wielokrotnie ładować, co zmniejszy ilość produkowanych przez nas odpadów, a także może przyczynić się do poczynienia pewnych oszczędności. To, co możemy jeszcze robić, to segregować i odpowiednio utylizować baterie, czyli wrzucać je do tych specjalnych pojemników. Pozwala to nie tylko unieszkodliwić toksyczne metale ciężkie, ale także pozwala odzyskać pewną część surowców. Co jeszcze możemy zrobić, to propagować wiedzę o odpowiedniej utylizacji baterii wśród naszej rodziny, znajomych czy w szkołach. Zbierajmy baterie i telefony. To ogólnopolski program dla szkół, który propaguje edukację ekologiczną. Więcej informacji na temat baterii można znaleźć na stronie zbieraj baterie kropka p l, gdzie można poznać nie tylko historię baterii, która sięga trzeciego wieku przed naszą erą, ale też poznać na przykład budowę baterii czy sposoby utylizacji i segregacji. Także zachęcam zarówno do zajrzenia na tą stronę, do zajrzenia do filmików w opisie, a także do segregacji i odpowiedniej utylizacji baterii. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Możesz także wpadać na mojego Instagrama. Do następnego! Pa!